Chwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam do rozważania Słowa Bożego z niedzieli. <clears throat> Niech Duch Święty nas prowadzi, podpowiada właściwe rozumienie tego słowa, które usłyszymy. Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Saul wyruszył ku pustyni Zif, a wraz z nim trzy tysiące wyborowych Izraelitów, aby wpaść na trop Dawida na pustyni Zif. Dawid wraz z Abiszajem zakradli się w nocy do obozu. Saul właśnie spał w środku obozowiska, a jego dzida była wbita w ziemię obok głowy. Abner i ludzie uśpieni leżeli dookoła niego. Rzekł więc Abiszaj do Dawida: dziś Bóg oddaje wroga twojego w moc twoją. Teraz pozwól, że przybiję go dzidą do ziemi jednym pchnięciem, drugiego nie będzie trzeba. Dawid odparł Abiszajowi: nie zabijaj go. Któż bowiem podniósłby rękę na pomazańca pańskiego, a nie doznałby kary? Zabrał więc Dawid dzidę i dzbanek z wodą od wezgłowia Saula i poszli sobie. Nikt ich nie spostrzegł, nikt o nich nie wiedział, nikt się nie obudził, wszyscy spali, gdyż Pan zesłał na nich twardy sen. Dawid oddalił się na przeciwległe wzgórze i stanął na wierzchołku góry z daleka, a dzieliła go od nich spora odległość. Wtedy Dawid zawołał do Saula: oto dzida królewska, niech przyjdzie który z pachołków i weźmie ją. Pan nagradza człowieka za sprawiedliwość i wierność. Pan dał mi ciebie w ręce, lecz ja nie podniosłem ich przeciw pomazańcowi pańskiemu. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. On twoje życie ratuje od śmierci, obdarza cię łaską i zmiłowaniem. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsunął od nas nasze winy. Jak ojciec lituje się nad dziećmi, tak Pan się lituje nad tymi, którzy cześć Mu oddają. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Bracia, stał się pierwszy człowiek Adam duszą żyjącą, a ostatni Adam Chrystus duchem ożywiającym. Nie było jednak wpierw tego, co duchowe, ale to, co ziemskie, duchowe było potem. Pierwszy człowiek z ziemi ziemski, drugi człowiek z nieba. Jak i ów ziemski, tacy i ziemscy, jak i ten niebieski, tacy i niebiescy. A jak nosiliśmy obraz ziemskiego człowieka, tak też nosić będziemy obraz człowieka niebieskiego.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: powiadam wam, którzy słuchacie, miłujcie waszych nieprzyjaciół, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą, błogosławcie tym, którzy was przeklinają i módlcie się za tych, którzy was oczerniają. Jeśli cię kto uderzy w policzek, nadstaw mu drugi. Jeśli bierze ci płaszcz, nie broń mu szaty. Daj każdemu, kto cię prosi, a nie dopominaj się od tego, który bierze twoje. Jak chcecie, żeby ludzie wam czynili, podobnie i wy im czyńcie. Jeśli bowiem miłujecie tylko tych, co was miłują, jakaż za to dla was wdzięczność? Przecież i grzesznicy miłość okazują tym, którzy ich miłują. I jeśli dobrze czynicie tym tylko, którzy wam dobrze czynią, jaka za to dla was wdzięczność? I grzesznicy to samo czynią. Jeśli pożyczek udzielacie tym, od których spodziewacie się zwrotu, jakaż za to dla was wdzięczność? I grzesznicy grzesznikom pożyczają, żeby tyleż samo otrzymać. Wy natomiast miłujcie waszych nieprzyjaciół, czyńcie dobrze i pożyczajcie, niczego się za to nie spodziewając. A wasza nagroda będzie wielka i będziecie synami Najwyższego, ponieważ On jest dobry dla niewdzięcznych i złych. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Usłyszeliśmy ciekawą historię z Księgi Samuela. Krótko rzecz ujmując, Dawid miał możliwość zabić swojego wroga Saula, którego prześladował, atakował, czyhał na jego życie. I to było pewne, to nie było wyssane z palca, ale realnie Dawid mógł zginąć z rąk Saula. I jego towarzysze mówią, jest okazja, ja mogę właśnie zabić króla Saula, żebyś ty już, można powiedzieć, miał święty spokój, żeby ciebie już nie nękał, nie atakował, żebyś mógł spokojnie, bezpiecznie żyć. I król Dawid, późniejszy król Dawid mówi, nie zabijaj go, któż bowiem podniósłby rękę na pomazańca pańskiego, a nie doznałby kary. Warto o tym wiedzieć, warto o tym pamiętać. Już to starotestamentalne rozumienie. Człowiek pomazany przez Boga, król, jakoś wybrany. Jeśli ktoś podniósłby na, jego, na niego rękę, to na pewno się to źle dla niego skończy. I przekładając na dzisiejsze życie, podobnie jeśli ktoś podnosi rękę na osobę wybraną przez Pana Boga, a więc na kapłana, siostrę zakonną, może zgodnie z tym słowem, które tu słyszymy, doznać kary. To nie oznacza, że ksiądz, siostra zakonna, brat zakonny jest osobą bez grzechu, bez winy. Każdy jest słaby i grzeszny. Ale jeśli ktoś właśnie tak bardzo po swojemu chciałby sądzić, atakować, niszczyć, to Pan Bóg wstawi się za osobą, którą sam sobie wybrał. Dlatego jeśli chcemy zrobić krzywdę osobie wybranej przez Boga, trzeba się na tym dobrze zastanowić, żeby nie okazało się, że jeszcze większa krzywda nas za to spotka. To nie chodzi o żadne usprawiedliwianie osób powołanych, ale ta świadomość, że komu więcej dano, od tego więcej wymagać się będzie. A więc osoba powołana przez Pana Boga o wiele bardziej dokładniej przez Boga będzie rozliczona z tego, co otrzymała, z zadania, które zostało tej osobie powierzone. I Pan Bóg bardzo dokładnie to rozliczy, osądzi. I nie trzeba nam stawiać się w pozycji Pana Boga, by, by sądzić, by oceniać, by krytykować, by, by właśnie jakoś atakować. Oczywiście, jeśli możemy coś pomóc, rozwiązać, to, to warto przede wszystkim modlić się. Po drugie, jeśli umiem, to, pomo- to pomóc właśnie temu człowiekowi rozwiązać taki czy inny kłopot, problem, trudność. To będzie wtedy chwalebne, będzie właściwe. Ale jeśli tylko atakuję, niszczę, wyśmiewam, oskarżam, no to wtedy no, niewiele z tego, niewiele z tego wychodzi. Wychodzi tylko ludzka, ludzka krzywda. To oczywiście temat bardzo, bardzo szeroki, na pewno niełatwy, ale tak właśnie nam Słowo Boże dzisiaj pewne rzeczy sygnalizuje. Psalm jest: Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Psalm sto trzeci. Zachęca nas do uwielbienia Pana Boga, wywyższania Go, cieszenia się. Błogosław duszo moja Pana. Jest to dwa razy powtórzone, by błogosławić, wychwalać, cieszyć się Panem Bogiem. Niezwykłe, niezwykły dar odpuszczania grzechów. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsunął nasze winy. Jak ojciec lituje się nad dziećmi, tak Pan lituje się nad tymi, którzy cześć Mu oddają. Dziękuj Bogu, ciesz się Bogiem, uwielbiaj Go za ten niezwykły dar uwalniania od naszych grzechów słabości. Mm.
Drugie czytanie jest mowa o Chrystusie, nowym Adamie. Chrystus to ten, który jest tak zwanym drugim Adamem, nowym Adamem. Adam okazał nieposłuszeństwo i przez to grzech wszedł na świat, grzech pierworodny i całe konsekwencje tego grzechu, a Chrystus przez niezwykłe posłuszeństwo odkupił ten świat od grzechu, uwolnił, otworzył niebo. Raj przez Adama został zamknięty, a przez Chrystusa został otwarty. Niezwykła miłość Pana Boga, niezwykła, gotowa poświęcić wszystko, by odkupić ludzkość całą. I Ewangelia, która nam mówi o przykazaniu miłości nieprzyjaciół. Bardzo głęboka dzisiejsza Ewangelia, warto sobie ją może jeszcze raz spokojnie przeczytać, przeanalizować. Łukasz, rozdział szósty, gdzie jest właśnie mowa o tej miłości nieprzyjaciół. Wydawałoby się niezwykłe i, i trudne do realizacji zadanie. Ale od razu przechodząc na y, to, co Jezus mówił, już słyszeliśmy, a przechodząc na to, na realizację tego słowa w współczesnym świecie, chciałbym przywołać choćby kilka konkretnych przykładów na to, że da się kochać nieprzyjaciół to w sposób y, y, zaskakujący. Święta y, Rita, y, kiedy zginął jej mąż i było prawo zemsty, y, synowie mieli zabić tego, który zabił męża, to ona modliła się do Boga: Panie Boże, gdyby mieli to zrobić, lepiej ich zabierz z tego świata. I w niedługim czasie obaj synowie umarli wskutek dżumy. Niezwykła miłość, niezrozumiała. Gotowa była poświęcić własnych synów, niż zadać śmierć temu, który zabił jej męża. Dalej Maria Goretti, święta Maria Goretti, która y, została zaatakowana, chłopak chciał ją zgwałcić i kiedy nie chciała się na to zgodzić, to w złości zadźgał ją nożem. Całą noc konała, nie mogła skonać. Ku zdziwieniu lekarza mówi, to było niemożliwe, że ona nie, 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 nie umarła jeszcze. I w końcu otwiera oczy i mówi: wybaczam. Wybaczam mojemu mordercy i zaraz umiera.
Ten morderca wiele lat odsiedział w więzieniu, a później wstąpił do klasztoru, został bratem zakonnym. Dalej ksiądz Jerzy Popiełuszko, który tym, którzy go prześladowali, którzy go śledzili, w nocy wyszedł i zaniósł im herbatę gorącą, bo, bo siedzieli w samochodzie, było bardzo zimno. Byli ogromnie zdziwieni, że on im przyniósł herbatę, tym, którzy go prześladowali. I wreszcie święty Jan Paweł drugi, papież, który przychodzi do więzienia na spotkanie ze swoim niedoszłym mordercą Ali Akczą, do który do niego strzelał, ale Bóg w cudowny sposób go od tych kul uratował. Przychodzi, by z nim porozmawiać, by mu przebaczyć. Niech te przykłady świętych, błogosławionych nas mobilizują do realizacji słowa, które nam Bóg daje w tą siódmą niedzielę zwykłą. Słowa, które nas zachęca do przykazania miłości nieprzyjaciół. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.